Amazing Digital Circus w sześćdziesiąt sekund. Twórcą niejakiego właśnie Amazing Digital Circus jest właśnie Kane, który no niestety zamknął wszystkich w tej grze. Następną postacią jest Ragatha, która wygląda na lalkę z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, no i mi się wydaje, że chyba taki jest jej rocznik. Następną postacią jest Kinger, który tak naprawdę wygląda jak, no, no wiecie jak. Później mamy Zooble i też mamy Jaxa, który jest, no powiedzmy, królikiem, który, no dręczy prawie wszystkich. Mamy też tutaj Gangle, czyli, no, panią, która robi za teatrzyk. Bardzo śmieszne. Najlepszą postacią w Amazing Digital Circus jest właśnie Pomni, która jest, no, ładnie cał- całkiem wygląda.